Wiosna, cieplejszy wieje wiatr, wiosna. Znów nam ubyło lat, wiosna. Wiosna w koło zakwitły bzy. Piękna pogoda, słońce. Chłopaczek na krótki rękaw po pracy. Jadę na Kocią ulicę. Pełni nadziei, że spotkamy kuleczkę. Czuję, że powinniśmy go spotkać. Jest naprawdę pięknie i ciepło. Spójrzcie, jadę sobie na krótki rękaw. Moja kurtka leży. Szkoda tylko, że założyłem dzisiaj dżinsy. Ale jakoś to przeboleję, kurwa. Zostałem dłużej w pracy w sobocie w taką pogodę, więc chyba już, kurwa, zniosę dzisiaj wszystko. Czajcie? I nie wiem, co teraz. Jedziemy. Szczęście, że mnie przepuścili. Bo lubią kurwy taranować i trąbić przy tym na człowieka. Jakie to muszą być zgorzkniałe kurwy. Czajcie, siedzisz w furze, czekasz na czerwone, widzisz, że ktoś przejeżdża, zapala ci się zielone i kurwa szarżujesz na niego i trąbisz, kurwa. I jakbyś mógł, to byś kurwa mu oczy wydrapał. Wyjebane kurwy. Co chuj was strzela w samochodzie, gdy widzicie rowerzystę, który jedzie sobie swobodnie, kurwa. Chuj wam w dupę, kurwa. Wy śmiecie, kurwa, zawisne. Często sobie myślę, no kurwa, zatrzymam się, nie? Jak jakiś cwel na mnie trąbi, nie? Mówię, zaraz się kurwie zatrzymam na tych pasach i co? Przejedziesz mnie, kurwo, no to zobaczymy. Ludzie są cwani, co? W samochodzie. Gdzieś w domu na plotach. Gdzieś za plecami, kurwa, gdy cię nie ma. Kurwy jebane. Pełni jadu, kurwa. Toksyczni ludzie, którzy otaczają nas. Niestety mamy z nimi do czynienia na co dzień.
Co z tego? Możesz być pogodnym, pogodnym, miłym, życzliwym człowiekiem. Ale co z tego, jeśli na twojej drodze stanie zwykła kurwa, której na przywitanie powinno się pluć na ryj. Czaicie, kurwa? Boli mnie to, że nie mogę być sobą, bo skończyłbym w więzieniu, wtrącony przez jakieś kurwy. Zawistne, zazdrosne, kurwa. Czaicie? Takie są realia. Chłopaczek. Szaman słowiański. Jebać policjantów, jebać sądy. Tylko Bóg może mnie sądzić. Właśnie tak. Pamiętaj, dzieciaku. Kiedyś wszystko się odmieni. Twój, twój światopogląd. Wszystko się zmieni. Kiedyś docenisz to, co straciłeś. Zrozumiesz to, jak byłeś lekkomyślny. Pamiętaj, masz jedno życie. Nie spierdol tego, bo będziesz płakał. Ja to wiem. Wiem, co mówię. Zaufaj mi w sumie. Piosenka Sobota wiosna dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jestem wolny, żyję. Spoczywaj w pokoju, tato. Pozdrawiam cię. Pamiętam o tobie. Dziękuję ci za wszystko. Jestem ci wdzięczny za życie. Życie jest piękne, dziś to wiem. Przykro mi, że cię nie znałem. Że nie ma cię już dziś. Mógłbyś być. Ale niestety. Takie jest życie. Przykro mi, tato. Bardzo cię kocham. I muszę iść dalej sam przez życie. Nie jestem już dzieckiem. Choć czasem czuję się bezbronny i zagubiony jak dziecko. Trzymajcie się, ludzie.